Cześć wszystkim. <clears throat> Nazywam się Paulina Przybyło. Mieszkam w Dopiewcu koło Poznania, dlatego Darek powiedział dzisiaj, <laughs> że Poznań będzie widoczny. Z zawodu jestem technikiem obsługi ruchu turystycznego. Na ten moment pracuję na jedną czwartą etatu w IKEA i zajmuję się dwójką brzdąców, cztero- i pięciolatkiem. I też z ich powodu jestem w tej firmie. Moje dzieci bardzo mocno chorowały w zeszłym roku. Przez kilka miesięcy mieliśmy notoryczny kaszel z wymiotami w nocy, katary, bóle brzucha, zmiany skórne. Robiliśmy testy alergiczne. Chłopcy przechodzili też jakieś oczyszczanie w międzyczasie. Lekarze dawali nam sterydy, różne rzeczy. Ja byłam w takim miejscu z moim mężem, byliśmy wykończeni, bo ten ocen nie dawał nam spokoju. Zresztą każdy wie, jak dzieci chorując się dzieje. I słuchajcie, ja poznałam Darka w zeszłym roku, w kwietniu. I, i to było tyle. My się po prostu poznaliśmy na konferencji chrześcijańskiej i później jakoś tak oglądałam ym, na Facebooku, wyskakiwały mi jego filmiki. <clears throat> I widziałam te shorty właśnie odnośnie zdrowia ludzi, yy, że zachodziły jakieś zmiany. Darek wspomniał o swoim synu i ja pamiętam, że zaczęłam do niego pisać i w pewnym momencie udało nam się skontaktować. Yy, dodam tylko, że ja bardzo długo się modliłam o to, żeby Bóg mi wskazał drogę, co ja mam, jak ja mam pomóc moim chłopcom. Ja byłam wykończona, bo od września wszystkie choroby wróciły, oni połowę czasu byli w przedszkolu, a połowę nie byli. I, <laughs> i w międzyczasie przyszła mi w ogóle myśl, tego nie mówiłam, przyszła mi myśl, że ja bardzo cenię zdrową żywność, ale nie mam pojęcia, jak ją łączyć. I mówię, ja cię, czy to wszystko mogło być połączone? Jak się dowiedziałam o DuoLife, jak Darek skontaktowaliśmy się, to ja po prostu już w ciemno. On powiedział, z czego wyszedł jego synek. Ja zamówiłam te produkty. Po tygodniu stosowania nam minął kaszel z wymiotami. Dla mnie to było niesamowite. My mieliśmy spokój. Wiecie, ja się nasłuchałam od teściów, od wszystkich, że nie dbam o dzieci, więc dla mnie to było trudne. I później wiadomo, mieliśmy jakieś perypetie. Jeden synek wyszedł całkowicie. Myślę, że też byłam przeprowadzona przez okres dłuższego oczyszczania. U Tymka zajęło to pięć miesięcy, Oliwier jest jeszcze w trakcie, ale dlatego, że mamy inne rzeczy, ale chwała Bogu za Duo, bo naprawdę mogłam wychodzić z tego wszystkiego. I połączenie tych, pro, tych produktów, ja w ogóle, wiecie, ja nie mam żadnych innych witamin. Ja miałam po prostu zawsze półkę witamin, wszystkie jakieś dobrej jakości. Ja mam tylko DuoLife, ludzie do mnie przychodzą i patrzą, co tam się dzieje. I dlatego ja dołączyłam do Duo. I czy to zmieniło moje życie? Chyba nawet nie umiem opisać. Wiecie, ja jestem od grudnia yy, <laughs> Historie ludzi, które nasłuchałam się. Jak pamiętam, miałam koleżankę, która nie mogła zajść w ciąży, wysłałam historię Patrycji Kruk, ona od razu się odezwała, co zamawiać. Po prostu jak ja zaczęłam słuchać tych historii ludzi, to ja nigdy czegoś takiego nie, nie słyszałam. Każdy z was, klubowiczów, ma taką historię do opowiedzenia. Dla mnie to było niesamowite. Ja poznałam tam fantastycznych ludzi, byłam na każdym webinarze, na każdym czegoś się uczyłam. Jak Jadzia ze swoją wiedzą wychodziła, to ja w ogóle nie wiedziałam, co mam notować. Teściowa na coś choruje, ja z nią biegnę z aloesem. No to wiecie, to po prostu o tym się nie da nie mówić. Ja myślę, że każdy z was to przeżył, a za tym szły awanse. Ja po prostu mówiłam ludziom, wiecie, to może być banał, że ktoś powie, a pokochaj, a to. Nie, naprawdę trzeba spróbować ten produkt. Jak nie spróbujesz, nie dowiesz się, bo ja musiałam spróbować. Ja nie umiem, <laughs> nie umiem myśleć o niczym innym. Gdzie jestem, to sobie myślę, jeju, trochę zwolnij. Nie mów tylko o duo. Ale mam nadzieję, że nie mówię tego nachalnie, ale po prostu, no wiecie, po prostu ludzie chorują. Naprawdę tylu ludzi choruje. Ja pracuję w I K E A, ja widzę, jak ludzie kupują przedmioty, ale często tu się powtarza o tym, że nie dbamy, dbamy o swój samochód, ale nie dbamy o swoje własne zdrowie. Ja w końcu cztery lata po pierwszym porodzie zaczęłam dbać też o siebie. Naprawdę dla mnie to jest w ogóle... Ja ci dziękuję, Darku, bo ty w ogóle mnie tu poprowadziłeś. Ja dziękuję każdej osobie, którą mam w zespole. Ja w ogóle naprawdę nie tylko. Ja byłam na szkoleniach, na konferencjach, poznałam fajne osoby, Gosię, Alicję, Dankę. No wszyscy wiecie, nawet top liderzy, oni tacy przystępni, oni ze mną rozmawiają. Nikt mnie nie traktuje, że jestem... Ja nie wiem, dla mnie to jest w ogóle niesamowite. I autentyczność tych ludzi i to, że mówią, kiedy jest słabo, mamy spotkania takie w poniedziałek, które są dla mnie mega cenne i jesteśmy w tych pokojach i ludzie mówią, no słuchaj, miałem słaby tydzień i nikt nie mówi, jak mogłeś. To było niesamowite dla mnie też. A firma jest dla mnie drogą do wolności. Ja nauczyłam się na nowo marzyć, uczę się zdrowego rozwoju. Ja kiedyś byłam w niezdrowym rozwoju osobistym, uczę się zdrowego rozwoju. Jestem świadomą mamą, ja wiem, co mam w domu i ja wiem, co ja proponuję ludziom, ja się nie wstydzę o tym mówić. Yy, więc tak, dziękuję bardzo.
Super, super, Jeny, wiecie co, zobaczcie, ile w tak krótkim czasie może się u człowieka zmienić po prostu w życiu. Ja, Paulinko, też Ci dziękuję za to zaufanie i przede wszystkim jestem pod ogromnym wrażeniem, zawsze opowiadam tu mojej żonie o Tobie, o tym, co się cudownego tam dzieje, właśnie bo działasz sercem i naprawdę po prostu niesiesz tą wartość innym tak od serca. I dlatego właśnie, słuchajcie, są te rezultaty, tu serduszka, tu jest czat o serduszka dla, dla Paulinki, także jesteśmy naprawdę, wiecie, pobłogosławieni każdą osobą, która Właśnie tak jak Paulina po prostu postanowiła zawalczyć o swoje zdrowie, postanowiła zawalczyć o swój styl życia, bo wiecie, Paulinka ma dwójkę dzieci, jeszcze pracuje, jej super mąż Krzysiu też pracuje, więc wiecie, to wszystko trudno łączyć razem, jeszcze małżeństwo i tak dalej. Ona wybrała, że chce zmienić też swój styl życia i swoją drogę kariery i się angażuje, jest na szkoleniach i zawsze to serce rośnie, kiedy widzisz po prostu kogoś, kto ma marzenia i po prostu y, się cieszy, że wreszcie znalazł pojazd, żeby y, te marzenia zrealizować na sto procent. Na sto procent to jest ten pojazd. Ja wiem, bo słuchajcie, dzisiaj nie będę o tym mówił. Jak chcecie, to na YouTubie wpiszcie Dariusz Mietlicki, zobaczcie moją historię. Moje życie się zmieniło kompletnie. Także jeszcze raz gratulacje, Paulinko, tego awansu i dla wszystkich osób, które się do tego przyczyniły i dla całego zespołu, bo to jest święto też całego naszego zespołu. Jeśli chcesz posłuchać więcej takich historii klubowiczów Duo Life, właśnie historii dotyczących tego, jak na przykład mamy zmieniły swoją karierę, swoje życie, jak przedsiębiorcy sprzedali swoje biznesy i wreszcie są wolnymi ludźmi, nie mają stresu i budują tutaj z nami biznes w Duo Life. Jeśli chcesz posłuchać historii różnych osób z różnych środowisk, z różnych zawodów, poproś o link do strony naszego zespołu. Tam jest taka zakładka styl życia, tam masz prezentację firmy, historię klubowiczów, tam masz historię powstania firmy, także gorąco Ci polecam, żeby się z tym zapoznać.